Dzień dobry, witam w najnowszym programie naszej sieci Sweet Gallery Ekspert we franczyzie. Do mojego programu zaprosiłam dzisiaj Annę Kler, starszego menadżera do spraw sprzedaży, którą zapytam o nową formę współpracy franczyzowej o najmie. To będzie bardzo ciekawy odcinek, także zapraszamy do obejrzenia. Dzień dobry, Aniu. Dziękuję, że znalazłaś chwilę czasu i zgodziłaś się na wywiad ze mną. Chcę dzisiaj porozmawiać o najmie. Na czym tak naprawdę to wszystko polega?
Dzień dobry, Magda. Po pierwsze, bardzo dziękuję za zaproszenie. Odnośnie najmu. Jest to nowa forma współpracy z firmą Sweet Gallery i dotyczy wszystkich konceptów. Tym samym jesteśmy jedyną firmą na rynku, która wprowadza taką formę współpracy z naszymi franczyzobiorcami. Na czym tak naprawdę polega, zapytałaś. Polega to na tym, że nasz potencjalny franczyzobiorca ma możliwość przetestowania i sprawdzenia współpracy z firmą Sweet Gallery bez ponoszenia ryzyka. Jeśli chodzi o to, dla kogo jest to biznes, jest to biznes dla każdego, nawet dla osób, które nie miały nigdy doświadczenia w prowadzeniu gastronomii, natomiast jest to może ich marzenie, które zawsze mieli, jak prowadzić swoją własną gastronomię. W tym momencie my dajemy taką szansę. Klient po wzięciu biznesu na próbę przy tak naprawdę posiadaniu środków 35 tysięcy złotych, które w większości idą tylko na kaucję, czyli na zabezpieczenie tej przyczepy, może sprawdzić, jak mu się podoba. My go nauczymy wszystkiego od początku do końca. Nauczymy go po pierwsze, jak otworzyć swój własny biznes, czyli działalność gospodarczą. Następnie przejdzie taki klient szkolenie. Szkolenie trwa 6 dni. Jest to zarówno teoria jednodniowa, natomiast na 5 dni przyjeżdża do Warszawy. Tutaj w tym momencie jest to nasz koszt, jeśli chodzi o wyżywienie i nocleg i tak naprawdę franczyzobiorca odbywa szkolenie na punkcie, czyli ma szansę być częścią tego biznesu i już w tym momencie zapoznać się, jak będzie to wyglądało, jeżeli będzie prowadził swój własny biznes. Jeśli chodzi o lokalizację, tym również się specjalizujemy i posiadając dziesięcioletnie doświadczenie w szukaniu również lokalizacji w zespole, który ma prawie 20 osób, znajdziemy dla niego jedną, według nas najlepszą lokalizację do prowadzenia własnego punktu. Wsparcie marketingowe, czy wsparcie techniczne, czy wsparcie opiekuna, wszystko jest zapewnione ze strony Sweet Gallery.
Dlaczego warto zdecydować się na franczyzę, a nie na przykład na otworzenie biznesu samodzielnie?
Magda, zadałaś bardzo ciekawe pytanie. Tak naprawdę wielu franczyzobiorców, którzy przychodzi do nas na spotkanie handlowe, właśnie szuka odpowiedzi na to pytanie. Dlaczego franczyza?
Przede wszystkim chodzi tutaj o doświadczenie. W naszym przypadku jest to 10 lat doświadczenia. Samych swoich punktów mamy aż 50, które prowadzimy w co najmniej trzech konceptach, co daje nam przede wszystkim możliwość sprawdzenia, testowania, badania rynku i sprawdzenia tego, co dla klienta sprawdzi się najlepiej.
Sweet Gallery ma w swoim portfolio koncepty słodkie i koncepty wytrawne. Czy w ramach tych wszystkich konceptów jest dostępny najem?
Tak, oczywiście od tego roku Sweet Gallery wprowadziło możliwość najmu każdego z naszych konceptów. Bafra Kebab, Lodokołacz, Lodolandia czy Sigelato. Jeżeli klient nie jest pewien biznesu, w który chce zacząć, tak, chciałby sprawdzić franczyzę, my dajemy mu taką możliwość. Plusem jest to, że w każdym momencie, jeżeli zdecyduje się na wykup takiej przyczepy, oczywiście może to zrobić.
W tym roku firma Sweet Gallery wprowadziła najem konceptu całorocznego, czyli lodokołacz.
Nasi franczyzobiorcy mogą wziąć taką przyczepę w najem, mogą sobie ją sprawdzić. Jeżeli będą chcieli docelowo ją oczywiście wykupić w leasing, również mogą to zrobić dokładnie jak działa to w Bafrze Kebab.
Na ile miesięcy podpisywana jest umowa najmu?
Umowa najmu, która dotyczy Bafry Kebab oraz Lodokołacza, podpisywana jest na minimum 12 miesięcy. Natomiast franczyzobiorca, tak jak pokazały to nasze statystyki, czyli klientów, którzy wzięli na przykład Bafrę Kebab w tym momencie tak w najem, pokazuje, że już w trzecim miesiącu klient wykupuje przyczepę w leasing.
Co ich przekonuje?
Nasi franczyzobiorcy biorą biznes na próbę. Znaczy to, że daje im szansę sprawdzenia, jak się czują w tym biznesie. Sami chcą sprawdzić i udowodnić sobie, czy tak naprawdę obroty, zamówienia, szkolenie, to wszystko, co dajemy w ramach współpracy, sprawdza się na żywo. To powoduje, że są nawet klienci, którzy już po pierwszym miesiącu decydują się na wykupienie przyczepy w leasingu, bo dostają sami potwierdzenie, że ten biznes się sprawdza.
A Aniu, czy franczyzobiorcy, którzy korzystają z oferty najmu, muszą dysponować środkami własnymi?
Franczyzobiorca, wchodząc z nami w biznes, powinien posiadać środki w wysokości 35 tysięcy złotych.
Czasy są niepewne. Czy biznes mobilny Sweet Gallery jest odporny na kryzys?
Nasz biznes zdecydowanie się sprawdza, tak, pod wieloma względami. Po pierwsze, jest to biznes, który jest mobilny. Jeżeli coś dzieje się w danej lokalizacji, zawsze tę przyczepę możemy po prostu przestawić, tak? To jest po pierwsze. Po drugie, koszty funkcjonowania takiego biznesu są obniżone, ponieważ jest on w przyczepie, a nie w lokalu. Po trzecie, ilość ludzi, jaką zatrudniamy, otwierając jakąkolwiek restaurację czy punkt gastronomiczny w lokalu, musimy zatrudnić zdecydowanie często kilkanaście osób, tak? U nas tutaj pracuje kilka osób, docelowo jeśli chodzi o Bafrę Kebab, dwie osoby na zmianie, w Lodolandii czy w Sigelato wystarczy jedna osoba na zmianie, czyli ilość ludzi, jaką zatrudniamy, jest też mniejsza.
Idąc dalej, zdajemy sobie oczywiście sprawę, my obserwujemy trendy rynku, robimy takie badania, jak wygląda temat z prądem, z gazem, tak? I czy z ceną produktów. I mamy wielu klientów, którzy do nas przychodzą, którzy mieli różne mniejsze gastronomie, swoje restauracje i tak naprawdę zwracają się do nas o wejście w nasz biznes, no ponieważ nie są w stanie jakby sami pociągnąć już przy obecnych kosztach tych biznesów. Daje nam to możliwość również oczywiście moderowania cen. Plus jest taki, że franczyzobiorca, który bierze biznes od nas, ma możliwość zasugerowania się oczywiście naszymi cenami od sprzedaży swoich produktów, natomiast może je swobodnie moderować, czy całe menu, czy też odpowiednie produkty.
Wszystko pięknie, ładnie brzmi, ale takie pytanie, dlaczego warto zaufać Sweet Gallery, a nie na przykład konkurencji?
Wchodząc w biznes czy w branżę, przede wszystkim taką, której się nic nie wie, której się nie zna, no tak samo ja kilka lat temu zaufałam firmie franczyzowej, ponieważ jestem osobiście franczyzobiorcą 4 punktów Lodolandii i przekonało mnie przede wszystkim doświadczenie. To, że 700 punktów franczyzowych i kilkadziesiąt punktów również za granicami Polski prężnie działa zarówno w konceptach Bafry Kebab czy lodowych. Wchodząc we franczyzę, uważam, że powinniśmy się kierować głównie tym, że firma franczyzowa sprawdza, testuje i docelowo całkowicie weryfikuje to, co będzie sprzedawała i to, co będzie proponowała franczyzobiorcom, zanim oddaje w ich ręce.
Prowadzisz 4 punkty. Czy na tym biznesie można zarobić?
Zdecydowanie na tym biznesie można zarobić. Moim celem było zbudowanie swojej własnej mini sieci. Zaczęłam od 2 punktów i miałam jeden jasny cel. Po to, żeby 2 punkty zarobiły mi na kolejne 2. I tak też się stało. Prowadzę w tym momencie już 4 punkty. Rozwinęłam je w przeciągu 3 lat. Mam coraz większe doświadczenie, jestem w stanie kontrolować to z pozycji swojego telefonu, patrząc na aplikacje zarówno kamer, jak i utargi, więc jestem w stanie sprawdzać, jak wygląda praca moich pracowników, czy spełniają standardy franczyzy, ponieważ wiadomo, każdy z franczyzobiorców, aby odnieść sukces, musi podążać za standardami, które zostały zbudowane przez firmę.
Aniu, bardzo dziękuję za ciekawą rozmowę. Dziękuję. Wszystkich Państwa zapraszamy na niezobowiązujące spotkanie do siedziby firmy. Na ekranie za chwilę pojawi się kontakt do Ani Kler.
Zapraszam do kontaktu i do zobaczenia w Warszawie.